Pani prezydentowa powiedziała wow, jak zobaczyła, bo rzeczywiście ten cały komplet wieńca wraz z jeszcze furą specjalną, którą ten wieniec wiózł, no i tym mrowiskiem, no, który robi ogromne wrażenie, robi wrażenie na wszystkich.
Nasz wieniec został zrobiony przez gospodynię ze wsi Ciemne w gminie Suchowola. Tam jest jedynie 12 gospodarstw i 12 gospodyń plotło ten wieniec przez kilka tygodni.
Po prostu brak słów, jest tu przepięknie, przepiękne wieńce. Brawo, brawo dla tych pań gospodyń wiejskich, bo to przecież gospodynie wiejskie też się przyczyniły do tego, że wieńce takie są.
Przepiękne, w ogóle cieszę się, że w Warszawie wreszcie są dożynki, można je zobaczyć i podziwiać, to są nieprawdopodobne. Ja nie zdawałam sobie sprawy, że można coś tak pięknego zrobić, naprawdę.
Jestem sobie Podlasianka, u mnie fartuch po kolanka. Ojla, ojla, la, tojla, ojla, la, tojla, ojla, la, tojla, la. Ojla, ojla, la, tojla, ojla, la, tojla, ojla, la, tojla, la.
Bóg zapłać. Bóg zapłać za trud, Bóg zapłać za chleb, Bóg zapłać za tegoroczne plony, za trud rolnika.
Dożynki są świętem polskiej wsi. Dziękujemy i Bogu, i ludziom.
To dla nas zaszczyt, że możemy reprezentować nasze województwo na corocznych dożynkach prezydenckich. Przyjeżdżamy z wieńcem dożynkowym z naszej gminy, ze wsi Ciemne, który był przygotowany przez nasze gospodynie. Ten wieniec otrzymał pierwszą nagrodę w naszych dożynkach gminnych, no i dzisiaj możemy również zaprezentować go podczas dożynek prezydenckich. Oprócz tego również marszałek województwa wręczy panu prezydentowi statuetkę księdza Jerzego Popiełuszki, który pochodzi z gminy Suchowola, oraz wręczymy największe, prawdopodobnie największe mrowisko na świecie, nasz produkt tradycyjny, który specjalnie na te dożynki został wypieczony w Suchowoli. Byliśmy tutaj zauważeni i wszyscy się nami interesowali i mylili mrowisko z sękaczem, bo było tak duże, że wszyscy myśleli, że to jest sękacz. Tymczasem najprawdopodobniej jest to największe mrowisko na świecie. Także zapraszamy, żeby je spróbować również do Suchowoli. Suchowola jest środkiem Europy, więc nie sposób jej nie zauważyć. Cieszę się, że możemy dzisiaj tu również być.
Wszystkie wieńce, które przyjechały tutaj z całego kraju, są po prostu przepiękne. Nasz też jest przepiękny, ale zaznaczam, że nasz wieniec został zrobiony przez gospodynię ze wsi Ciemne w gminie Suchowola. Tam jest jedynie 12 gospodarstw i 12 gospodyń plotło ten wieniec przez kilka tygodni. Inne wieńce są też piękne, okazałe, ale też dowiedziałam się, że niektóre zostały zlecone do wykonania przez artystów profesjonalnych, więc myślę, że my możemy być dumni, że zrobiliśmy go własnoręcznie. Z nami jest delegacja zespołu Skowronki z Brańska. Zespół Skowronki obchodzi w tym roku jubileusz 35-lecia. To też jest nasze podlaskie dobro regionalne, z którym chcieliśmy się podzielić z całym krajem i myślę, że godnie nas reprezentują. To jest doskonała okazja do tego, żeby zaprezentować naszą podlaską tradycję, ale żeby też zobaczyć, jak piękna jest Polska, jak jesteśmy różnorodni, jak fantastyczne są stroje, zwyczaje, kultura z innych części regionu. Naprawdę jest na co popatrzeć.
Niedaleko Czarnej Góry Jurgowa, Jurgowa, odleciała koniusiowi podkowa, podkowa, odleciała koniusiowi podkowa, podkowa.
No niesamowite są, w ogóle mnie szokują. Obfotografowałam wszystkie, żeby pokazać wnukom i dzieciom, bo nie wiedziały nawet, że taka uroczystość tutaj będzie. Gdybym wiedziała, to bym maluchy przyprowadziła.
No przepiękne te wieńce, naprawdę, no bardzo mi się podobają. W ogóle nigdy nie widziałam takich pięknych wieńców, jak w tej chwili jest.
No, prawdę mówiąc, to i ten jest piękny, i ten piękny, i tam, i jaka praca ciężka. Także no, dzisiaj jest piękny w ogóle dzień, prawda?
Że dla wszystkich nas jest to wyróżnienie, że możemy być tu i teraz z reprezentacjami poszczególnych województw z całego kraju. My jako Podlasie czujemy się zaszczyceni, wyróżnieni i mam nadzieję, że spełniliśmy oczekiwania.
Chłopcy moje chłopcy, co wy to gadacie? Czy to te surduty, co po jednym macie?